Hej kochani, witam Was w kolejnym dniu Vlogmas. I aktualnie jedziemy po choinkę, ale nie jedziemy jej kupić, tylko jedziemy ją uciąć do lasu. Ale oczywiście jest takie pole z choinkami, więc nie idziemy sobie tak randomowo do lasu, żeby ją po prostu uciąć, tylko specjalnie jest takie pole na wsi zrobione. Na wsi, tak? Gdzie? Gdzie jest to pole? Aha, w miejscowości pod Koszalinem i jedziemy po prostu sami sobie ją uciąć i wybrać i w ogóle. Więc fajnie. Kasia z siekierą będzie. <laughs> ale, ale tak. My już jesteśmy na miejscu. I tak wygląda ta plantacja choinek. Kurczę, nie widać. O, widać, dobra. Patrzcie, ile tu jest małych choinek. Są jedne większe, drugie mniejsze. Ale fajnie to wygląda. Mama, pokaż się. Wybierasz choinę? Jak się rezerwuje choinki w tych <laughs> czasach? Zarezerwowana choinka. Tak się rezerwuje choinki, bo zapomnieliśmy taśmy, bo to jest wielka plantacja, ale wybraliśmy jedną. Tak wygląda. O! Jeszcze druga. <laughs> Patrzcie, my już przywieźliśmy choineczkę do domu. I tak się prezentuje, jest piękna i wysoka. Hejka kochani, tak jak już widzieliście, choinka jest ustrojona, znaczy ustrojona, wtedy widzieliście jeszcze nie ustrojoną, ale mamusia już pięknie ustroiła, zaraz wam pokażę. I teraz yy, wysyłam paczki, bo dzisiaj naprawdę dużo paczek z Vinted poszło, dużo rzeczy się sprzedało, więc bardzo mnie to cieszy. Ale internet mamy taki okropny, mamy internet, że tu nic nie chodzi, nic nie można wydrukować, no to jest masakra. Zaraz wam pokażę, jak drukuję i wkładam paczki. Nie ma tu jakiejś takiej filozofii, bo ani gratisów nie daję, ani nic, bo nie wiem w ogóle, po co są gratisy, bo niektórzy ludzie kupują rzeczy dla gratisów tak naprawdę, a nie dla, dla samej rzeczy. A że, że dajemy rzeczy takie naprawdę za niskie ceny, to się sprzedają i na przykład tu mam koszuleczkę zapakowaną pięknie w kopertę z bąbelkami i zaraz będę musiała wydrukować tę etykietę. I tak, biorę swój, swoją drukarkę. Ja ją tylko taką włożyłam, żeby nie cały czas jej nie chować. To wiedziałam, że tak będzie, że się nie opłaca jej w ogóle chować. No i hops, teraz podłączamy tutaj. Tak dzisiaj zapakowałam chyba z osiem paczek. I ogólnie byliśmy na tej plantacji, plantacji choinek i porobiliśmy sobie z mamą fajne zdjęcia, więc niedługo na moim Instagramie będą, jak jestem z siekierą i choinką. Co tu się dzieje? Czemu się to nie drukuje? Nie mam czasu na takie rzeczy.
Boże, nic mi dzisiaj nie wychodzi. To jest dzisiaj najgorszy dzień na świecie. Ja normalnie nie wytrzymię już. Czy wy też tak czasami macie, że po prostu już was i tak wszystko denerwuje, to już po prostu macie się poddać i nic nie robić, bo nawet nie chce się włączyć. Po wielu próbach się udało. Tylko żeby to się nie wydrukowało teraz pięć razy. Nie, nie drukuj się, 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 nie drukuj się. Haha, zabrałam kartki. Się nie wydrukuje. Jak to zatrzymać? Jak to zatrzymać? A niech się tam drukuje. No jak masz ochotę, to się drukuj. Trzymaj się, drukuj. I mam tu takie naklejki, znaczy naklejki, taśmę. Taką bardzo fajną. I to fajnie wygląda, jak się nakleja etykietę. Powiem wam, że jak się nakleja etykietę, to o, na przykład taka taśma świąteczna. Nie wygląda też wcale tak źle. A jest w miarę świątecznie. No i taka zapakowana paczuszka trafia już do osoby, która ją kupiła i dzisiaj ją wyślę. Właśnie tutaj trwają nagrywki. O, proszę bardzo, piękna choinka. Nie wiem, czy ją pokazywałam, ale tak się ona prezentuje. Naprawdę wygląda cudownie. Tu już pod nią nawet są prezenty, na razie pokazowe, ale, ale ładnie jest. I jeszcze kalendarza adwentowego nie otwierałam, więc może tutaj otworzę. I w dzisiejszym okienku co my tu mamy? Prezencik. A prezencik jest tutaj. Czekam aż w filmie przestanie baba śpiewać, bo skrzeczy tylko, a nie chce mi się wstawać po pilota, wyciszać tego. Jezus Maria, co to leci? No i w dzisiejszym dniu Vlogmas, okej, tym razem mamy czystą skórę, ale czarną, bo wczoraj mieliśmy biały. O, i to też bardzo lubię. Ostatnio miałam z tego żel, ale to jest pianka, więc do twarzy na pewno mi się przyda. Ale jeszcze zostały nam do otworzenia dwa, nie, trzy kalendarze adwentowe. Upsi! Ale zostały nam do otworzenia czekoladki, a dzisiaj jest osiemnasty. Tutaj mam. No i się powtarzają, to już było. Hm, szkoda. W Irvingu osiemnasta. Hibiscus and Orange. To może być naprawdę smaczne. Nigdy nie, nie piłam herbaty z hibiskusem, ale podobno jest pyszny. No i tutaj w osiemnastce tu coś jest.
To mi wygląda znowu na pomadkę do ust. Jezus Maria, jak ja się musiałam namęczyć, żeby to wyciągnąć. I tu znowu lip balm. On jest chyba taki sam jak tamto, białe i to będę miała na zapas, ale spoko. Tego nigdy za wiele. Ja za chwilkę jadę do Adamka, więc się spakowałam. Spakowałam tam walizkę i muszę zajechać jeszcze na chwilkę do sklepu i wysłać dwie paczki do paczkomatu. Także jest git. E, tak jak mówię, nagrałyśmy filmik z mamą, ten na TikToka i fajnie wyszedł. Już ubrana choinka, moja w ogóle choina jest też ubrana. Spójrzcie na to. Mama mi ubra- ubrała choineczkę. Dostałam takie białe bombki. W końcu, tak naprawdę w końcu. Ja dodaję jeszcze filmik, wrzucę się na YouTube'a i mam nadzieję, że się jeszcze do Was odezwę. No na pewno się odezwę, ale w końcu będę mogła jechać samochodem, jak już dawno nie jeździłam. Mam nadzieję, że nie zapomniałam, jak się jeździ. Nie no, akurat jazdę samochodem nie zapomina się tak szybko. To jest tak jak jazda na rowerze. No. Oczywiście nie tak prosta jak jazda na rowerze, ale tak jak jazdy na rowerze nie zapomnicie, nie zapomnicie, to jazdy samochodem podobno też się nie zapomina. Siemka. <laughs> Ja w ogóle zapomniałam się wczoraj pożegnać, a już jest następny dzień i już zaczynam następnego vlogmasa nagrywać, więc ja jestem już u Adama i, e, i tyle. Wczoraj posiedzieliśmy, bo się tak dawno nie widzieliśmy, to spędziłam z nim jak najwięcej czasu i tak. No i zaczynam kolejny dzień, a ja się tutaj z Wami żegnam i do jutrzejszego vlogmasa.